No wcale tak ciepło nie jest jednak, jak się spodziewałem. Myślałem, że będzie upał.
No, zaraz będzie ciepło.
Nie no, zagrzać, zagrzać się zagrzejemy. No raczej w lewo, trzeba wrócić w kierunku Koczały. Wyjeżdżamy z kampingu i dzisiaj misja, szukamy samolotu, który rozbił się w okolicach Koczały w roku osiemdziesiątym ósmym, szóstym, piątym, osiemdziesiątym piątym.
Piątym chyba.
MiG dwadzieścia trzy. A, muszę ustawić na mapie w ogóle nawigację do tego miejsca. MiG dwadzieścia trzy, a to on jest niedaleko. pięć kilometrów w linii prostej. Czy to są pająki?
No. Chyba.
Pajęczyny. To nie są jakieś, nie wiem, gąsienice, czy jakieś inne rzeczy?
Może być.
A zobaczymy z bliska. Jakaś, jakieś tu gąsienice są w środku, zobacz. A, jest ich pełno. Zobacz, takie małe, żółte.
Mhm.
To nie pająki w takim razie. I hop. Poszedł. Jak dzik w sosnę. O! Patrz, niby płasko, ale coś pod górkę.
Jak trochę któryś zaśniedzimy.
Ja już myślę o tym, żeby wrócić i się walnąć w hamak.
No. Coś tu jest, nie?
S K S? Za bardzo wczoraj poimprezowaliśmy. Dzisiaj, dzisiaj jest totalny brak mocy. Jedziemy. Ups, piaseczek.
No nie jagody, zobacz.
Czekaj, bo to jest chyba to lewo.
Tu?
Tak, to jest to. Na to wychodzi, dokładnie. Ej, hop. I to miejsce będzie tu po prawej. Gdzieś w tych chaszczach. Trzeba będzie wejść w borówki, tudzież jagody. Gdzieś po prawej, nie?
Tak czy inaczej, dotarliśmy na miejsce. Jak widać, nic nie widać. No chyba że współrzędne są niedokładne. To jest ten mig?
Nie.
Aha. Czy to jest inny mig?
Nasz był...
Gdzie jest ten nasz?
Mm, nasz był w osiemdziesiątym piątym, a tamten jest osiemdziesiąty ósmy, to jest...
Koczała. Aha. osiemdziesiąty piąty. No czyli śladów nie ma. No i co? Misję uznajemy za zakończoną. Jedziemy dalej.
I teraz to mnie poniosło w ogóle.
Z drugiej strony, jak pytaliśmy miejscowych, pytaliśmy Karola, to Karol nie, nie kojarzył upadku tego miga. Może to była nawet tajemnica wojskowa wtedy. Może nikt nie wiedział. To na razie jedziemy przed siebie, a potem zobaczymy, co dalej. Tu?
Ale gdzieś poszło po bandzie.
Jak gdzie by poszedł? Wyliczone. Jaka śliczna miejscówka. Po prawej jezioro Lękińskie czy Lekińskie. Chyba. O ile dobrze odczytuję z mapy. Co? Podejmujesz wyzwanie? No. To będziesz wracał w mokrych butach. Normalnie zasypiam na, na siedząco podczas jazdy rowerem. Padam dzisiaj. Dzisiaj to, to dramat. Przyjedziemy, to czeka, czeka pyszna zupka. Hania zrobiła.
No. To nie ma dalej drogi?
Chyba tu między domami do góry. To ciśniesz, jak masz ochotę. Nie będę cię gonił.
Ja się złapię.
Dam ci fory.
Ja się złapię sobie znowu.
No, no, ja ci się złapię. Pięknie. A ja boczkiem.
Ops. To nie jest rower cross country, to jest rower chaszczyngowy. Świetne drzewo.
Czekaj, muszę tak od dołu zrobić.
Zawsze coś ciekawego. Jak się tak na przypał jedzie. Bez planu. Znaczy plan był, ale za szybko wykonany. O, zaczynam się trochę rozjeżdżać. Pewnie minęło z jakieś czterdzieści minut co najmniej. A, nawet więcej, godzinę dwadzieścia. Mmm, jaki piękny zapach.
Zabrać woreczek i do domku.
Tak. I inhalacje. Wygląda na stabilne. Ławeczki są.
Piwko było.
Piwko było, tak jest. Ciach, ciach. Ty patrz, majster, jakie stanowisko. O, tu jest na wędkę.
O, i patrz, rybka.
Tam jest na drugą wędkę. Co?
Rybka skoczyła tam.
I siedzisz tak przez kilka godzin, moczysz kija. Uff, i chill out. A co to jest ta płachta po prawej?
Nie wiem.
To się rusza? To jest jakaś zasłonka?
Połamane.
Nie wiem, do czego to służy. Może ktoś będzie wiedział. W komentarzach napisze, do czego to jest. To co? Specjal? I słoik na robaki. Zawsze to fajnie po jakimś nowym lesie pojeździć, nawet jak on jest prawie taki sam jak nasz, bo przynajmniej ścieżki są nieznane. Teraz misja górka. Ej, hop, i jedziemy. Jeszcze coś mi do oka wpadło. Kurczę, to u nas takich podjazdów nie ma. Nie ma lipy. Ups! Przejechałem po rozwalonym szkle. O, i wjechali. O, ale to było dobre. To jesteśmy. Camping. Dobra, to trzeba się wykąpać. Mimo wszystko się człowiek spocił.
Mhm.
A po robocie
Mm.
zupka się należy. Mmm. Mm. Mm. Wyborne. Tylko stół mamy trochę krzywy.
Mm.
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 Ale muza leci.
Mm.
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 Mm. <laughs> Mm. Mm. Czekaj.
Mm. Jesteśmy nienormalni.
Mhm.
A teraz? Ups, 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 ups. O. O. Czas na drzemkę. Mm. I to by było tyle na dzisiaj.